Gdzie prezentujemy najnowszą kolekcję 2026.
Jako kobieta powiem oczywiście na początek o kolorze. <laughs> Jest to model Arctic Fade.
Silnik, bo silnik tu jest miłym zaskoczeniem. Cześć, z tej strony Patryk.
Cześć, Sylwia.
Znajdujemy się w fabryce marki Ecobike, gdzie prezentujemy najnowszą kolekcję 2026, a przed nami aktualnie, siostro,
Tak, jest to najnowszy model Ecobike Core, model serii MTB.
na kole 29 cali.
Dokładnie tak. Jako kobieta powiem oczywiście na początek o kolorze. <laughs> Jest to model Arctic Fade, czyli taki cieniowany, przechodzący ze srebrnego w błękitny lub odwrotnie. Z piękną brązową oponą, z brązowym bokiem.
Wszystko się to ładnie spasowuje.
Wszystko się ładnie spasowuje.
Występuje też w wersji grafitowej w ciemniejszym kolorze, no bardziej takim można powiedzieć męskim, tak?
Tak jest. Tak jest.
Silnik, bo silnik tu jest miłym zaskoczeniem. Mamy silnik od Panasonic GXM o mocy 100 Nm.
Tak, tak. Jest to zupełna nowość od Panasonica. Nie występowały tak mocne silniki wcześniej. To jest nowość właśnie dla osób, które no, jakby polubiły te...
Tak, i ten Panasonic, no fajne wrażenia z jazdy, tu jak testowaliśmy, to naprawdę ten rower fajnie przyspiesza.
Tak.
No i dla mnie dużym plusem jest to, że ten silnik jest naprawdę bardzo cichy. Także to jest na duży, duży plus. Jeśli chodzi o tutaj wyświetlacz, tak, bo mamy tutaj egzemplarz z wyświetlaczem.
Mhm. Znaczy tak. Tak, bo występuje ten rower w dwóch opcjach dla Was do zakupu. Mamy panel sterujący, który występuje zawsze. Panel sterujący, czyli manetka, którą obsługujemy zmianę danego trybu. I to, co się wyświetla na wyświetlaczu, też się przełącza z panelu sterującego, ale możemy zakupić ten model bez wyświetlacza i waszym wyświetlaczem w tym momencie jest wasz telefon.
Wyświetlacza. Tak, łączymy przez aplikację Komoot.
Tak, możemy się połączyć z Komootem i mieć na przykład nawigację, mapy, tak jak Komoot do tego <laughs> służy w sumie, więc
Mhm. Jeśli chodzi o manualne komponenty, no to mamy tutaj pełną grupę Shimano CUES, grupę dziewięciorzędową. Z przodu zębatka 42 zęby, tylna kaseta 1146, także duży rozstaw tych zębatek.
dokładnie.
Hamulce. Hamulce standardowo, ale dobrze, że one są od Shimano. Mamy tutaj MT200, znane, lubiany element, który ewentualnie możemy sobie w łatwy sposób stuningować, gdybyśmy chcieli, potrzebowali większej siły hamowania.
Tak.
Tutaj mamy zamontowane też tarcze 180 mm, tak? Także dosyć duże tarcze.
Tak, ale tak jak wspomniałeś, no jest to MT200, czyli już tak w tej klasie jest to standard.
Mhm.
Amortyzator powietrzny.
XCR34 od Suntoura o skoku 120 mm i tutaj też on ma takie sloty do zamontowania błotnika, można dokupić sobie błotnik dedykowany do tego modelu.
Tak jest.
Oczywiście jest to widelec z blokadą na goleni, no na górnej goleni w ten sposób. Koła, bo tutaj koła mamy dosyć szeroką obręcz, mamy koła przystosowane pod system tubeless i mamy opony, które są przeznaczone pod system tubeless. Nawet jest na nich napis tubeless only, <laughs> fabrycznie zamontowano dętki, czyli w łatwy sposób, szybki sposób możemy sobie ten rower troszeczkę odchudzić i też zmienić jego właściwości jezdne nieco poprzez zamontowanie właśnie systemu bezdętkowego. Bateria. Bateria też jest mocnym punktem tego roweru, ponieważ bateria ma 1008 Wh.
Tak.
To pozwala nam na przejechanie.
180 km około.
Tak, tak deklaruje producent. Oczywiście pewnie jest to w trybie eko, pewnie jest to przy lekkiej osobie, ale daje ten rower nam taką możliwość, tak? Także duża bateria, mocny silnik i fajne, moim zdaniem, wrażenia z jazdy. Nie jest to rower, który jakoś wyrywa nerwowo, ale przyspiesza dynamicznie, płynnie i działa, i podkreślam to jeszcze raz, bardzo cicho, bo to mnie miło zaskoczyło w tym rowerze.
Płynnie działa.
Przed nami jest rama 17 cali. On występuje jeszcze w 19 oraz 21 cali, tak? Także tutaj szeroki wybór rozmiarów. Producent się, myślę, postarał, bo cały rower prezentuje się bardzo fajnie. Jeśli chodzi o ceny tego roweru, cena prezentowanego z manetką i wyświetlaczem, oczywiście, mam na myśli, to jest 11 599 zł.
Z wyświetlaczem, tak. 11 600.
Wersja bez manety, bez wyświetlacza to jest 11 tysięcy bez złotówki, tak?
Tak, dokładnie.
Także Moim zdaniem warto wziąć sobie wersję z wyświetlaczem, chyba że stwierdzamy, że chcemy wykorzystywać swój licznik, czy poprzez właśnie, tak jak wspomniałaś, telefon. Jak Ci się podoba, siostro?
No mi się bardzo podoba i wspaniałe jest to, że w tym roku mieliśmy możliwość przetestowania tych rowerów. Było miejsce, był czas, żeby po prostu każdy rower przetestować. To, co jeszcze się rzuca w oczy, to czysty kokpit. Z przodu mamy linki.
Tak, nie ma kabli, nic nie sterczy, nie wystaje.
Tak.
Jest ten rower bardzo, bardzo, no myślę, dobrze złożony, tak? Dobrze, dobrze skonfigurowany. Dajcie znać, jak Wam się podoba model Core od Ecobike'a i przedstawiamy Wam za chwilę kolejne rowery. A dzisiaj to wszystko. Hej!
Cześć!